Co należy zrobić, gdy zacznie dymić spod maski?
No przede wszystkim musimy stwierdzić, co to jest, bo to może być para na przykład wodna, bo mogło nam się rozszczelnić układ chłodzenia. Często tak się dzieje, że są strażacy wezwani na miejsce zdarzenia. Okazuje się, że po tutaj sprawdzeniu sytuacji, rozpoznaniu, okazało się, że któryś wąż po prostu pękł i to para wodna jest, tak? Jest bardzo podobna do zadymienia. Natomiast jeśli będziemy widzieć, że pod maski wydobywa się gęsty, biały bądź żółty dym, no to mamy skutek pożaru. Przede wszystkim musimy mieć pod ręką gaśnicę, tak? Ja zachęcam do tego, aby mieć większą gaśnicę, nie tę jednokilogramową, z racji tego, że jestem strażakiem. Ona musi być przede wszystkim aktualnym, ważnym terminem ważności. Mało tego, w dobrym takim miejscu ogólnodostępnym, tak, żebyśmy po prostu ją chwycili i zaczęli działać. Nie otwieramy pokrywy silnika na maksa, tylko delikatnie uchylamy, nawet przez dziurki, otwory w grillu i psikamy właśnie komorę silnika w celu zdławienia tego pożaru. No bo jeśli otworzymy pokrywę silnika na maksymalną jej rozpiętość, wtedy dostarczymy właśnie powietrza, większą ilość powietrza, co może skutkować właśnie rozprzestrzenieniem się pożaru. Musimy pamiętać o jednej rzeczy. Pojazd jest zbudowany z substancji, z elementów, które bardzo i szybko rozprzestrzeniają ogień. O tym chciałbym, żebyście pamiętali.